Cześć żużlowi maniacy. W przerwie zimowej też nie brakuje żużla, tylko trzeba troszeczkę pogłówkować i można sobie przypomnieć fantastyczny zapach spalonego metanolu. Wystarczy pojechać parę kilometrów, a z mojego rodzinnego Rzeszowa dokładnie dziewięćset, bo cóż można dodatkowym atutem oprócz zapachu metanolu, to cóż można robić e, w świętego Walentego, w weekend, gdzie przypada święto Walentego. Oczywiście wszyscy ci, którzy kochają żużel, no to muszą być na świętego Walentego na żużlu. My kochamy żużel, ja kocham żużel, czyli jestem na zawodach żużlowych na weekendzie, którym przypada święty Walenty. On dokładnie był wczoraj, był czas tak na Amory, a dzisiaj męska rywalizacja na Ice Racingu, na żużlu na lodzie. Różnie się to odmienia, a gdzie? A dokładnie u szczytu gór dookoła, które nas otaczają. To chyba jedno z najpiękniejszych miejsc, jakie miałem, w którym miałem okazję oglądać zawody żużlowe. A te góry to Alpy. A te góry to Alpy, a miejsce dokładnie Bawaria, a jeszcze dokładniej austriackie miasteczko Sankt Johann, gdzie dzisiaj piętnastego lutego dwa tysiące piętnastego będą zawody na lodzie. Dokładnie na stadionie na torze, którym w lecie, w, w letnich miesiącach odbywa się tu żużel. Między innymi na tym stadionie wiodła droga do srebrnego medalu naszego aktualnego wicemistrza świata Krzyśka Kasprzaka. Pogoda dopisuje, piękna aura, jest i słonecznie, i mroźno, co pozwala, pozwoliło odbyć te, rozegrać te zawody i przygotować tor, bo pod tym lodem jest zwykła granitowa nawierzchnia, a więc natura musiała spowodować, że te zawody się odbędą, że ten tor będzie można przygotować. Jak powiedziałem, jesteśmy w Austrii, takie troszkę peryferie naszego żużlowego świata. Austriacy nie mają dużo sukcesów, ale kilka słynnych nazwisk, jak Fritz Dietl, zwycięzca Złotej Pilby w czterdziestym dziewiątym, jak Bobby Bessner, Franz Leitner, Heinrich Schatzer, Adi Funk, Józef Kamper. No, różne te historie były te, tych różnych zawodników, bywało, że i ginęli na tym torze, ale warto powiedzieć, że przed wojną, drugą wojną światową, Austria to była trzecia potęga w spor- na, na żużlu, w sportach motocyklowych, bo różnie to się wtedy odmieniało, nie było to tak sprecyzowane, jak jest dzisiaj. Była trzecią potęgą po, nie, po Wielkiej Brytanii i Niemczech, bo to było takie jedno tutaj wielkie zagłębie na południu Niemiec, Bawarii, przy granicy tutaj tej właśnie austriackiej powstawało dużo hipodromów, czyli wyścigi konne, zaprzęgi, czy też hartów, czyli inna odmiana niż w przypadku greyhoundów w Anglii. Harty, tutaj jest te miejsce, region typowo rolniczy, no więc była ta hodowla koni, powstawały te hipodromy i powstawały, to było wszystko w latach dwudziestych, trzydziestych, przed drugą wojną światową, było rozwój motoryzacji, między innymi niedalekie B M W, tutaj obok Monachium, motoryzacji, czyli również e, motocykli, i to spowodowało, że w drugiej, trzeciej dekadzie dwudziestego wieku tutaj się zaczynały e, wyścigi, szaleństwo motocyklowe. Tak też powstało między innymi z lata Piwa słynna hipodrom w Pardubicach, ale niedaleko Mariańskie Łaźnie, Pfarrkirchen i inne e, tutaj obiekty. I dlatego przez te wszystkie dziesięciolecia miejscowi kibice, zwłaszcza ci niemieccy, bawarscy i tutaj austriacy, specjalizują się, lubują się w tych zawodach na hipodromach, na długim torze. To uwielbiają, ale też nie brakuje torów takich jak tutaj za mną. Ich jest niewiele, powstają, znikają, jak słynny na przykład Wiener Neustadt, zburzony stary stadion, gdzie Tomek Gollob walczył ostro w dziewięćdziesiątym piątym. Inny jest nowy w polu wybudowany Wiener Neustadt, nie będę o tym opowiadał, ale Wiener, obok Wiener Neustadt, Felixdorf, Złoty Kask w Murek. A najlepsze jeszcze lata na sam koniec tej krótkiej historii o austriackim żużlu to chyba przełom lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, gdzie na stadionie w Wiedniu przystosowanym do żużla, gdzie wysypano granit, organizowano od połowy lat pięćdziesiątych, lat pięćdziesiątych zawody żużlowe, gdzie zginął nasz w tym fatalnym wypadku pod schodami Zbyszek Raniszewski. Tam na początku lat sześćdziesiątych były ogromne eventy z najlepszymi żużlowcami świata, jak Ronnie Moore, Ove Fundin, Barry Briggs. No jakoś w taki sposób upadło, chyba ktoś na tym po prostu nie zarabiał, ale były te takie momenty glorii tego austriackiego żużla. Austriacy nigdy medali w Mistrzostwach Świata ogromnie nie zdobywali. Jak dobrze pamiętam, był to chyba jedyny brązowy medal jeszcze na Mistrzostwach Europy oficjalnie, nie świata, na długim torze w pięćdziesiątym ósmym roku. Jak dobrze pamiętam, zdobył go nie Fritz Wirth, tylko Józef Kamper. Jeśli dobrze pamiętam, nie przekręciłem, to Józef Kamper. I tak w skrócie się przedstawia ta historia austriackiego żużla. Niech ona, trzeba ją pielęgnować, o nią dbać, a jednym takim mianownikiem, że tutaj się coś dzieje, że warczą te motocykle, to jest to, od czego zacząłem, czyli miłość. Miłość do tego speedwaya. E, ci, którzy tutaj to organizują, czy jeżdżą, zawodnicy, to oni po prostu kochają motocykle, kochają sport, kochają żużel i te, ten dzień Świętego Walentego dla nich jest cały rok, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, ten Walenty do Speedwaya, czyli ta miłość do Speedwaya i niech ona jak najdłużej trwa. Dla mnie takim symbolem tej miłości do żużla jest przesympatyczny Heinrich Schatzer, którego czasami widuję, często widuję na zawodach żużlowych, słynny austriacki żużlowiec z lat osiemdziesiątych przede wszystkim. Ostatnio go widziałem na Pardubicach z ostatniej jesieni, a później na Mistrzostwach Świata na Grand Prix w Toruniu, gdzie oklaskiwał trzeci tytuł Grega Hancocka. I zagadałem sympatycznego Heinricha, że go pamiętam z toru i fajnie, że go widać dalej na, gdzieś na trybunach stadionu. A powiedział krótko, dopóki moje serce bije, ono będzie biło dla Speedwaya, bo go kocham. I to byłaby taka puenta, jeśli chodzi o ten austriacki żużel. Niech tacy ludzie trwają, będą, jak ich jak najwięcej, no, z dobrym skutkiem dla naszej ukochanej dyscypliny. Dzięki za uwagę. Cześć!